W hali Wosir znowu rywalizowali młodzi piłkarze, tym razem w turnieju pod nazwą Z pasją do piłki nożnej, który zorganizował WKS 1957 Wieluń.
Z ramienia organizatora Wieluńskiego Klubu Sportowego 1957, strasznie długa nazwa, reprezentuje właśnie ten klub Radek Brożyna, trener. Powiedz o dzisiejszym turnieju dwa słowa. Co to za zawody, kto w nich bierze udział?
Tak, dzień dobry, witam wszystkich. Turniej piłki nożnej organizowany jest dla chłopców, no i nie tylko chłopców i dziewczynek, z rocznika 2010 i młodsi. Pozwolę sobie skorzystać tutaj z mojej podpowiedzi, ściągawki małej, jakie drużyny dzisiaj biorą udział w turnieju.
Proszę bardzo.
To jest tak, Akademia Sportu Zawisza Pajęczno, zacznę oczywiście od gości Warta Osjaków, Strażak Słupia, Prosna Wieruszów, Ostrovia Ostrówek, Talent Burzenin i oczywiście gospodarze, czyli WKS 1957, o którym już przed chwilą wspomnieliśmy. Dwie drużyny wystawiłem.
No właśnie, dwie drużyny. Czy ty dzieliłeś te drużyny, czy to są wszystko twoi podopieczni, na jakiej zasadzie? Tak równo, bo po pierwszym meczu turnieju sądzę, że nie za bardzo siły są wyrównane.
Tak, to jest moja drużyna cała jakby. Jeszcze nie wszyscy oczywiście dzisiaj na ten turniej dotarli z różnego powodu. <clears throat> Do dyspozycji mam dzisiaj ilu 18 chłopców. Są podzieleni, tak jak wspomniałem, na dwie drużyny, jedynka, dwójka, ale najważniejsze dla mnie jest to, żeby oni grali w piłkę, czerpali radość z tego grania, zamiłowanie do tej piłki nożnej, a wynik wiadomo przyjdzie z czasem.
Jak oni się przestawili z tych boisk trawiastych, gdzie właściwie jeszcze nie ma takich super ujemnych temperatur, gdzie można jeszcze pograć i nagle muszą przyjść na halę i w całkiem innych okolicznościach przyrody sobie dawać radę. Czy oni przyjęli to ze spokojem, czy to sprawia im trudność?
No na pewno granie na hali różni się od grania na boisku trawiastym. Trzeba tutaj przede wszystkim szybciej tą piłką grać, operować. Nie ma za dużo czasu w ogóle w dzisiejszej piłce nożnej czasu na to, żeby zastanawiać się, co z nią zrobić, tylko a tu tym bardziej na hali. Są warunki jeszcze pogodowe, można byłoby korzystać z boiska trawiastego, ale z tej racji właśnie, że przeszliśmy już do gry, jedziemy na te turnieje, gramy na hali, więc z siłą rzeczy treningi odbywają się też na sali, tak żeby oni na tej sali ogrywali się, wiadomo, tak jak wspomniałem wcześniej, całkiem inne granie jest. I trenujemy gdzieś od listopada, tak jak wspomniałem, na sali w Wieluniu w szkole podstawowej numer 5.
Już kilka meczów za tobą, twoich drużyn, z jakimi rezultatami?
Jeszcze raz wspomnę to, co powiedziałem wcześniej. No, wynik jest jaki jest. Raz się wygrywa, raz się przegrywa, ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest...
No tak, ale jak tym chłopcom powiedzieć, że to nie jest najważniejsze, jak oni przegrywają 1-2 po bramce w końcówce i dwóch, trzech widziałem, że wyciera oczy. No, czyli przeżywają, to bardzo przeżywają.
Zgadza się, dlatego te emocje trzeba ostudzić, tłumaczyć im, że na wynik przyjdzie czas, na razie cały czas się uczymy tej gry w piłkę nożną. Nieraz jeszcze przegrają, nieraz wygrają, muszą się nauczyć i wygrywać, i przegrywać.
Czy w tym wieku 10-9 lat już są regularne ligowe rozgrywki na etapie okręgu sieradzkiego czy powiatowego? Czy oni czekają również wiosną i jesienią od turnieju do turnieju tylko grają?
Tak, bierzemy udział w lidze Orlik E2. Zostaliśmy zgłoszeni, z tego jesteśmy po pierwszej rundzie, z tego powodu jestem zadowolony, że tego grania jest bardzo dużo. Teraz też zaczęły się turnieje. A to tylko na pewno z korzyścią dla nich, żeby oni te swoje umiejętności piłkarskie rozwijali.
Bartek Kałwak.
Jaki klub reprezentujesz, jaką drużynę?
WKS Wieluń.
Ale pełna nazwa, pamiętasz tego klubu?
WKS 1957 Wieluń.
Dobrze, a dzisiaj grasz w WKS 1 czy WKS 2?
WKS 1.
I jak dzisiaj wam idzie? Bo widziałem tak przyplatanką gracie, że tak powiem.
No tak.
Pamiętasz kolejne mecze, jak się skończyły?
Pierwszy 7-0 dla nas, bo graliśmy tak na rozpoczęcie turnieju z WKS 2. Drugi, na pewno wiem, że jeden wygraliśmy 3-1 z
Z białymi czy z zielonymi?
Ostrowią.
Z Ostrówkiem, dobrze, tak?
No, z Ostrówkiem. I jeszcze przegraliśmy z, nie pamiętam tam dalej, ale wiem, że jeden przegraliśmy.
To chyba Wieruszów taki był, 2-0.
Z Wieruszowem przegraliśmy 2-0, bo nie mieliśmy no takiej formy, no czasami, no w ogóle nie mieliśmy jakby,
To był przypadek z tym Wieruszowem, czy po prostu przeciwnik był lepszy?
przeciwnik był lepszy, ale też no stwarzaliśmy sobie sytuację, ale na przykład
Ale bramki ładne wam strzelał. Czego zabrakło, żeby je zakończyć bramkami?
odwagi, można powiedzieć tak bardziej.
Odwagi?
No ten też, bo stwarzaliśmy sobie dużo sytuacji i też nie trafialiśmy ich, ale
Takiego spokoju, zimnej krwi, prawda, żeby to wykończyć. A powiedz mi, bo tam w tym jednym meczu nie widziałem, żebyś bramkę strzelił, ale chyba 3 asysty miałeś.
tak, tak.
Tak? To rośniesz takiego na typowego asystenta, czy wolałbyś bramki strzelać?
No wolałbym, no to w sumie, bo drużyna się najbardziej liczy, ale bramki też są ważne.
Wynik całej drużyny, tak?
Mhm.
A jak w następnych meczach będzie, jest szansa jeszcze złapać się na podium?
No jest szansa, myślę, że jest.
A skąd taki pomysł, żebyś się ruszał akurat w tej dyscyplinie sportu, piłka nożna? Bo wiem, że tam naciski były ze strony dziadka, żebyś inną dyscyplinę sportu uprawiał.
Bo mój dziadek to gra w piłkę ręczną i no i on, no tak, wiceprezesem piłki ręcznej.
Jest działaczem bardziej chyba, tak?
Wiceprezesem piłki ręcznej jest i
No i co? I dziadek mówił, musisz ręczną, a ty nie.
no ja chcę po prostu być takim Messi w przyszłości, można powiedzieć, a nie,
I wnuki też powinny mieć wolność wyboru, prawda? A niekoniecznie, żeby dziadek wpływał na to.
czasami przychodziłem z dziadkiem na mecze piłki ręcznej i oglądałem sobie.
No i co, nie wciągnęło cię to w ogóle?
No to fajnie, podoba mi się też, ale wolę piłkę nożną jednak.
Masz jakiegoś idola? Właśnie wspomniałeś o tym Messi, czy Lewandowski, czy tak dalej?
No teraz to w tym sezonie Lewandowski, ale tak to Ronaldo i Neymar.
Jutro się dowiemy, kto zostanie najlepszym piłkarzem Europy w France Football. Masz swojego faworyta?
No nie.
Złota piłka dla kogo? Lewy dostanie, czy Messi?
No dla mnie Lewandowski.
Lewandowski dostanie, tak? No, by tak mało, choć chyba mało szans.
No wczoraj niestety nie mogłem obejrzeć losowania grup Euro. No bo byłem w gościach.
Ale wiesz, z kim gramy?
No wiem, z Hiszpanią, zwycięzcą barażów.
Barażów, tak?
<clears throat> Z Hiszpanią, Hiszpania pewno wygra. I ze Szwecją.
I zwycięzcą barażu, tak?
I zwycięzcą barażów.
Co, mamy szansę wyjść z grupy?
No mamy, no nie wiem, ja wierzę w Polaków.
Robert Felusiak. Starszym kibicom nie trzeba przypominać, a ja się do nich zaliczam, ale ty może przypomnij o sobie, o twojej przygodzie z piłką nożną, zanim dorosłeś do roli trenera. To był początek lat 90. Wieluński Klub Sportowy, prawda?
Tak, dokładnie, lata 90., można powiedzieć, zacząłem jako junior, potem szybka selekcja do pierwszego zespołu WKS-u, no potem trzecia liga, tak. Przyjemność oczywiście grania z kilkoma fajnymi zawodnikami i trenerami.
Parę nazwisk trenerów i kolegów z boiska.
Znaczy tak, no zacznę od trenerów może, tak. Na początku Zbyszek Kospenda w grupie młodzieżowej. Bardzo, bardzo fajny trener razem z Andrzejem Czajkowskim. Potem w seniorach już był Witkowski i potem Obarek w trzeciej lidze. Bardzo fajnie, bardzo mile wspominam. No i oczywiście koledzy z boiska, tak. No, najbardziej chyba znanym w tej chwili tutaj u nas i nie tylko w Polsce i w Niemczech, no Darek Żuraw, były zawodnik Bundesligi, bardzo fajny chłopak. Życzę mu powodzenia w drodze trenerskiej, bo naprawdę potrafi cokolwiek zorganizować.
Ale grałeś jeszcze z jednym zawodnikiem, który też pochodzi z samego Osjakowa, który jeszcze niedawno grał. No i też zaznaczył swoją obecność na ogólnopolskich boiskach. Pseudonim KK, pamiętasz kto to był?
No oczywiście Krzysiek Kukulski, bardzo fajny chłopak, chyba jeszcze nawet gra.
No, w pierwsza...
Przeszedł do historii jako strzelec pierwszej bramki dla Piasta w Ekstraklasie.
Tak, pierwszy, no, zaczynał oczywiście w GKS-ie Bełchatów, tak? Potem, tak, ale już mówimy jeszcze o tych najwyższych rozgrywkach, tak?
Zaczynał w Warcie Osjaków.
Bardzo fajny chłopak, naprawdę jeden z wielu, można powiedzieć, wielu, którzy się wywodzą tutaj z naszego rejonu, nie tylko wieluńskiego, ale tutaj całego powiatu.
Ale powiedz jeszcze kilka nazwisk tej drużyny juniorów, która nie wiem, czy jest w składzie dwa razy, ale dwa razy rok po roku awansowała do ósemki najlepszych drużyn w Polsce, prawda?
Tak, oczywiście.
Pamiętasz, jakie to były nazwiska?
Tak, no, generalnie bardzo, no wszystkich pamiętam, tak? Marcel Bagiński, Grzesiu Sobczak, z bramkarzy były Kadrowicz, był bramkarz kadry Polski, Arek Bąk, Piotrek Ospenda oczywiście, Wojtek Domagała, tak, Zbyszek Sitarz oczywiście, Daniel Kruszyński. Naprawdę masa.
Była ekipa.
Była ekipa bardzo fajna, ekipa, no jedna z najmocniejszych, można powiedzieć, tutaj w regionie. Szkoda, że nie kontynuują tego, ale wiadomo, że już czas robi swoje, tak? Naprawdę super sprawa.
W jaki sposób wróciłeś do piłki nożnej? Czy w ogóle wracałeś, czy cały czas byłeś jako szkoleniowiec, czy to są twoje początki i co to za grupę prowadzisz, przedstawiam?
To są moje początki, można powiedzieć, zaczynam, w tej chwili to jest drugi rok, grupa młodzieżowa, rocznik 2009, 10 i końcówka 11, tak?
Jak dzisiaj idzie w zawodach, akurat mecz, który obserwowałem, przegrali 2-4, to dość pechowo, ale chyba najładniejszą bramkę strzelił twój podopieczny dotychczas w turnieju.
Tak, bardzo ładna bramka Maćka Malinowskiego, super uderzenie, można powiedzieć, że bramka Stadiony Świata.
Ale no jak w pozostałych meczach, czy jest coś, tu szansa zahaczyć się o podium, czy to nie jest najważniejsze, byle chłopaki się zintegrowali i czegoś nauczyli?
Wiadomo, że w piłce typowo młodzieżowej, czyli takiej, czy tam dziecięcej, najważniejsza jest walka i zadowolenie z gry, cała radość, tak? Tak mówi się, że wynik jest nie do końca najważniejszy, tak? Najbardziej cieszy to, że chłopcy mają radość z gry i to jest najbardziej, najbardziej istotne i najważniejsze. Wiadomo, że każdy chce wygrywać, tak? Mam nadzieję, że tutaj gdzieś koło podium powinniśmy się zakręcić, tak? Aczkolwiek są zespoły, które już grają dużo, dużo dłużej od nas, ale poziom jest, można powiedzieć, w miarę wyrównany.
Do tej pory tak było, że tylko w tych klubach z historią, jak Wieluński Klub Sportowy i troszkę większe, to prowadzili właśnie ten nabór roczników chłopców kilkuletnich. Tu widzę, że chłopaki mają po 10 lat i już do środków wiejskich też ta moda wkracza. To jest dobre.
Oczywiście, że to jest dobre. No, można powiedzieć, że większość zawodników, którzy gdzieś się wybili się w wyższych ligach, pochodzi z obrębów dużych miast, tak?
Jest to fajna sprawa, bardzo to popieram, bo naprawdę można znaleźć mega talenty, diamenty, które są w stanie się wybić i to intensywnie na naszym rynku.
Ostatecznie w zawodach zwyciężyła drużyna Talentu Burzenin, która w rywalizacji z udziałem 8 drużyn dziewięciolatków wyprzedziła kolejno Akademię Sportu Zawisza Pajęczno, Strażaka Słupia, Prosnę Wieruszów, pierwszy zespół WKS 1957, Warty Osjaków, Ostrowie Ostrówek i drugi zespół WKS 1957. Nagrody indywidualne odebrali natomiast Fabian Muszkiet z Wieruszowa, który został królem strzelców turnieju, Jakub Taranek z Pajęczna, najlepszy bramkarz i Alan Wachowicz z Burzenina, najlepszy zawodnik.